Pewnego dnia spojrzysz wstecz na ten czas, który minął, a wszystko, co zobaczysz, to magia. Nie będziesz pamiętać, jak utknęłaś lub co chciałabyś zrobić inaczej. Jedyne, co zobaczysz, to to, że w twojej niepewności był również potencjał, a w twoim zagubieniu była również okazja do znalezienia właściwego miejsca, a w ramach twojego dyskomfortu była szansa, aby zobaczyć, co możesz zmienić. Zmiana tego polegała na tym, że stałaś się osobą, którą zawsze byłaś. Zobaczysz, jak to, co opuściło twoją życiową ścieżkę, oczyściło ją. Zobaczysz, jak działał większy plan, nie kierowany przez wyższą istotę, ale przez twoje najwyższe ja. Zrozumiesz, że pomimo twojego najintensywniejszego oporu, to, co nie było dla ciebie przeznaczone, nie zostało z tobą. Zrozumiesz, że pomimo twoich najgłębszych lęków, to, co było dla ciebie przeznaczone, było nieuniknione. Ten ciągły dyskomfort głęboko w tobie kierował cię w stronę lepszego miejsca, niż kiedykolwiek byś o nim pomyślała. Lepszego niż kiedykolwiek sądziłaś, że na to zasługujesz. Zobaczysz, jak pojawiły się odpowiedzi na wszystkie twoje pytania. Zobaczysz lekcje, które otrzymałaś w każdym z tych wyzwań. Zobaczysz, że każdy krok służył właściwemu celowi. Kiedy spojrzysz wstecz na zmagania, które przeszłaś, ułożą się w historię o twojej odporności, odwadze, szansach i niesamowitym życiu, które prowadziłaś. Kiedy spojrzysz wstecz, zobaczysz, jak twoja podróż prowadziła cię do miejsca, w którym w końcu przewróciłaś stronę swojej życiowej powieści i zaczęłaś pisać nową narrację. Jeśli nie ma ani jednej myśli, która mogłaby cię pocieszyć w tym momencie, w tych najcichszych, najciemniejszych nocach, niech tak będzie. Pewnego dnia spojrzysz wstecz na ten czas, a wszystko, co zobaczysz, to magia. Zrozumiesz, że wszechświat nigdzie, nigdzie cię nie zatrzymał. Byłaś w schemacie przetrwania, z którego musiałaś się uleczyć. Nie czekałaś, aż cokolwiek się zacznie i nie czekałaś, aż coś się skończy. Po prostu czekałaś na właściwą i własną gotowość. Byłaś tam, gdzie byłaś, ponieważ czułaś, że tam musisz być w tym czasie. W danej chwili, w danym miejscu, w doświadczeniu było coś utajonego, co musiałaś przeżyć. Więc przeżyłaś to.
Miałaś to, nawet jeśli każda inna myśl w twoim umyśle podpowiadała ci, żebyś ruszyła naprzód. Twoja dusza sprawiła, że nie ruszyłaś się, dopóki nie nauczyłaś się tego, co chciałaś wiedzieć, i nie uleczyłaś tego, co chciałaś uwolnić, i nie zrozumiałaś tego, co chciałaś zobaczyć, i nie stałaś się tym, kim masz być. Pewnego dnia spojrzysz wstecz i będziesz wiedziała, że to wszystko nie było daremne. Cały wysiłek, cała metoda prób i błędów, cała wiara i cała utracona nadzieja. Przez wszystkie dni zastanawiając się, czy to było możliwe, czy to było dla mnie, i przez wszystkie kolejne noce wpatrując się w sufit i wiedząc, że jest coś więcej. Twoja historia się zmieni. Trudności nie przychodzą, aby nas uwięzić. Pojawiają się, aby pokazać nam, w jaki sposób jesteśmy uwięzieni w życiu, którego już nie chcemy. Mam nadzieję, że masz odwagę zobaczyć prawdę. Mam nadzieję, że mi zaufasz, kiedy powiem, że pewnego dnia spojrzysz wstecz na to wszystko, na swoje wzloty i upadki, na światło i ciemność, zamęt i pewność, zagubienie i jasność, stawanie się i niestosowanie się, to, co zostało zdobyte i utracone, i każdy krok. I zobaczysz to jako sekwencyjną ścieżkę prowadzącą do miejsca, w którym stoisz dzisiaj, i zobaczysz tylko magię. Tekst Brianna Wiest. I mam pytanie do ciebie. Na jakim etapie swojego życia jesteś obecnie? I czy dostrzegasz sens swoich doświadczeń? Dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w tobie.